Witam wszystkich bardzo serdecznie. Znajdujemy się w parku pięknego i malowniczego miasta, jakim jest Jasło. Wokół widzimy piękną przyrodę, lecz kryje ona smutną prawdę.
I don't know who to trust, no surprise.
Everyone feels so far away from me.
Heavy thoughts sift through dust and the lies.
Trying not to break, but I'm so tired of this deceit. Every time I try to make myself get back up on my feet, all I ever think about is this. All the tiring time between and how trying to put my trust in you just takes so much out of me.
Take everything from the inside and throw it all away. 'Cause I swear for the last time I won't trust myself with you. Tension is building.
By wyjaśnić problem elektrośmieci, musimy najpierw dowiedzieć się, czym one tak naprawdę są. Elektrośmieci to zużyty sprzęt elektryczny i elektroniczny. Są nimi zużyte, przestarzałe lub zepsute pralki, lodówki, komputery, świetlówki i żarówki energooszczędne, telewizory, sprzęt audio, żelazka, telefony, wiertarki i inne podobne sprzęty zasilane na prąd lub na baterie. W przyrodzie nic nie ginie. Urządzenia elektryczne i elektroniczne zawierają wiele szkodliwych i toksycznych substancji, które mogą łatwo przenikać do gleby, wód gruntowych i powietrza. Dlatego elektrośmieci to odpady niebezpieczne, które zanieczyszczają środowisko naturalne. Niewłaściwe postępowanie ze zużytym sprzętem elektrycznym i elektronicznym i oświetleniowym, czyli wyrzucenie elektrośmieci do śmietnika lub porzucenie ich w lasach czy przydrożnych rowach, zatruwa i niszczy środowisko, przez co zagraża zdrowiu ludzi i zwierząt.
Wiele z substancji zawartych w urządzeniach elektrycznych to trucizny, związki mutagenne, powodujące zmiany w naszym aparacie genetycznym oraz rakotwórcze. Jeśli toksyczne substancje ze stłuczonego kineskopu telewizora, rozbitych świetlówek albo zdezelowanej lodówki będą w dużych ilościach przenikać do środowiska, to w przyszłości możemy pić skażoną wodę, jeść nafaszerowane chemią jedzenie albo oddychać brudnym i skażonym powietrzem. Szkodliwe substancje występujące w elektrośmieciach to rtęć. Zawarta jest w niektórych świetlówkach. Jest to metal bardzo szkodliwy. Jeśli trafi do zbiorników wodnych, a później przeniknie do mózgów ludzi i zwierząt, powoduje zaburzenia wzroku, słuchu, mowy, koordynacji ruchu, żucia i połykania. Ołów. Wykorzystywany jest w elektronice jako składnik stopów lutowniczych i szkła kineskopowego. Ma właściwości toksyczne i rakotwórcze. Wchłonięty do organizmu najpierw dostaje się z krwią do wątroby, płuc, serca i nerek. Potem metal gromadzi się w skórze i mięśniach. Ostatecznie kumuluje się w tkance kostnej i niszczy szpik. Związki bromu. Stosowane są w komputerach. Po przeniknięciu do środowiska powodują u ludzi i zwierząt schorzenia układu rozrodczego oraz problemy neurologiczne. Chrom. Jest stosowany do powlekania elementów metalowych, aby uchronić je przed korozją. Pierwiastek jest też zawarty w luminoforze lamp kineskopowych. Zatrucie chromem objawia się zaburzeniami układu krążenia oraz układu oddechowego, chorobami skóry oraz alergią. Kadm. Zawarty jest w bateriach urządzeń elektrycznych, zaburza czynności nerek, powoduje chorobę nadciśnieniową, wywołuje zmiany nowotworowe, zaburza metabolizm wapnia, powodując deformację szkieletu i zaburza funkcje rozrodcze. Nikiel. Gdy przedostanie się do organizmu w dużym stężeniu, uszkadza błony śluzowe, obniża poziom magnezu oraz cynku w wątrobie, powoduje zmiany w szpiku kostnym oraz może przyczynić się do zmian nowotworowych.
P C B. Związek chemiczny, który pełni w urządzeniach funkcje chłodzące, smarujące i izolujące. Po dostaniu się do wód gruntowych przenika do gleby i atmosfery, a następnie do tkanki tłuszczowej ludzi i zwierząt. Powoduje między innymi uszkodzenia wątroby, anomalie reprodukcyjne, osłabienie odporności, zaburzenia neurologiczne i hormonalne, opóźnia w rozwoju niemowlęta. R dwanaście, czyli freon, to gaz syntetyczny zawarty w klimatyzatorach i lodówkach, w których pełni funkcję chłodniczą. Jest szczególnie szkodliwy dla warstwy ozonowej. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku nie wolno go stosować w urządzeniach elektrycznych, jednak nadal stosowany jest w urządzeniach starego typu. Azbest. Używany jest w urządzeniach elektrycznych i elektronicznych, między innymi ze względu na swoje właściwości izolacyjne. Jest jednak przyczyną wielu groźnych chorób, takich jak pylica azbestowa, rak płuc i nowotwory międzybłoniaka opłucnej. Z jednej tony wydobytej rudy złota można otrzymać od jednego do pięciu gram złota, a z jednej tony złomowanych telefonów komórkowych sto pięćdziesiąt gram złota. Ten rachunek mówi sam za siebie. Dodatkowe korzyści to mniejsze zanieczyszczenie środowiska i oszczędność zasobów naturalnych. By sprawdzić wiedzę ludzi na temat elektrośmieci, zapytamy o to napotkanych przez nas przechodniów.
Dzień dobry, jesteśmy uczennicami Zespołu Szkół Budowlanych.
Dzień dobry.
Czy możemy zadać Pani kilka pytań?
Tak, słucham.
Czy wie Pani, co to są elektrośmieci?
No, mniej więcej się orientuję. Zużyte jakieś części telewizorów, jakieś tam inne rzeczy elektroniczne, na przykład y, żelazka stare y, z komputerów, chociaż to na razie jeszcze się nie wyrzuca.
A czy pani, w Pani miejscowości są organizowane jakieś zbiórki właśnie tych rzeczy, nie?
Nie, nie, nie. Jest środowisko bardzo zanieczyszczone. Czy to takimi zwykłymi śmieciami, jestem przeciwna takiemu czemuś, czy takimi rzeczami, na przykład jak resztki telewizorów, czy coś takiego, to spotkałam się pod drzewem, dzikim bzem, który chciałam sobie owoców nasypać i nagle widzę, że tam leżą jakieś rzeczy, które ktoś powinien oddać do punktu, bo jeżdżą takie samochody i zbierają.
Chcieliśmy zadać Pani pytanie, czy wie Pani, co to są elektrośmieci?
Nie, nie wiem. <laughs>
Elektrośmieci są to zużyte telewizory, baterie.
Telewizory, komputery.
Aha, aha, takie. No, rozumiem, teraz już wiem.
Chcieliśmy też spytać, czy w Pani miejscowości są prowadzone jakieś właśnie zbiórki tych śmieci?
To znaczy ja mieszkam w Jaśle, no i prawdopodobnie są, ja nie wiem, bo, bo na razie nic się nie- nam takiego nie zepsuło, co by można było dać do wyrzucenia. Ale myślę, że gdzieś w Jaśle słyszałam, że jest taki zbiór chyba, tak? O ile się nie mylę.
Tak, są zbierane śmieci.
<laughs> No właśnie. No.
A widziała Pani może w okolicy Jasła jakieś dzikie wysypiska śmieci takich?
Raczej nie, raczej nie, no nie widziałam, tak jakoś nie zauważyłam.
Nie wiem, nie wiem. Tak czasem jeżdżę gdzieś na wieś, ale tak nie zauważyłam, żeby tak wysypywali, bo teraz już wszędzie zabierają raczej śmieci, także że już jest z tym porządek na raczej, no. Już raczej wszędzie zabierają, także że uważam, jest tak w miarę w porządku, tylko jeszcze psy są denerwujące z tym załatwianiem się pod blokami, pod blokami to jest okropne. U nas tak właśnie jest.
Hmm.
No.
Dobrze, to dziękujemy bardzo.
To dziękujemy.
Miłego dnia.
Proszę bardzo.